Już pojawił się w sprzedaży najnowszy model kasku Rudego Rebel, który wyróżnia się kształtem na tle wszystkich innych kasków. Panele wykonane z włókna węglowego pozwoliły na to, by odjąć ilość pianki poliuretanowej, która wypełnia praktycznie wszystkie kaski, by spełniały swoje normy bezpieczeństwa. Regulacja, która się świetnie dopasowuje. No i tutaj główną rolę odgrywa świetnie zaprojektowana wentylacja, która w upalne dni nie będzie problemem jeździć w kasku, bo wielu kolarzy szosowych na upały nie zakłada kasku, a tutaj jeżeli ktoś chce dbać o bezpieczeństwo, swoją estetykę, to jest kask godny polecenia i uwagi.